Jakąś o wiośnie.
No to śpiewaj.
Trzy, cztery.
Cztery.
Ja uwielbiam ją. Ona tu jest.
Tutaj też robi filmiki.
I tańczy dla mnie po. Dobrze to wiem, że porwę ją i schowam serce na dnie. Bo ja uwielbiam ją. Ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wiem, że porwę ją i schowam sercu na dnie. Teraz! Tak! O wiosnie. Co ja śpiewam? Muszę sobie pomyśleć, co ja zaśpiewam. Dobrze, tam sam. Ja uwielbiam ją! Ona tu jest! I tańczy dla mnie, bo dobrze to wiem, że porwę ją i schowam w sercu na dnie.
Tak nie po.
Bo